Artykuł pochodzący z bloga The Messed Up Church autorstwa Stevena Kozara. Bomba kasetowa złych pomysłów wybuchająca w kościele. Istnieją złe idee, hasła i koncepcje, które przenikają do kościoła i wyrządzają ogromne szkody. Te złe idee mają tendencję do łączenia się w grupy, które tworzą iluzję prawdziwości. Kładą one fałszywy fundament, który eliminuje zdrową doktrynę, jednocześnie twierdząc, że to prawdziwa doktryna jest rzeczywistym problemem. W miarę jak idee te są powtarzane, stają się urządzeniami zatrzymującymi myśli, które indoktrynują ludzi do wierzenia w rzeczy, w które żaden biblijnie wierzący chrześcijanin nigdy nie powinien wierzyć. Tak, w niektórych z tych idei może być trochę prawdy, ale jako całość zastąpiły one autentyczne, oparte na Biblii chrześcijaństwo i pozwalają innej Ewangelii zająć jego miejsce. Zapoznaj się z tymi złymi ideami i zastanów się, jak wiele z nich wprowadziło ciebie w błąd. Nadszedł czas, aby chrześcijanie przestali być tak łatwowierni. Czy słyszałeś takie uwagi, zdania? Pierwsze. Jesteś po prostu negatywny i krytyczny. Nie masz nic dobrego do powiedzenia? Nie mogę uwierzyć, że krytykujesz. Wstaw tu sławnego, popularnego przywódcę chrześcijańskiego. Oni przynajmniej próbują pomóc, przynajmniej coś robią. Dlaczego nie możesz być bardziej pozytywny? Słucham tylko pozytywnych chrześcijan, nie nienawistników. Chrześcijaństwo to specyficzny zestaw wierzeń, który opiera się na jednej świętej księdze – Biblii. Sola Scriptura to łacińskie wyrażenie oznaczające tylko pismo. Zasada ta została zapoczątkowana w pierwszych trzech wiekach Kościoła, kiedy to ustalono kanon Pisma Świętego, a następnie została ugruntowana podczas reformacji protestanckiej, w przeciwieństwie do Kościoła rzymskokatolickiego, który twierdził, że autorytet Kościoła jest zasadniczo równy Pismu Świętemu. Ponieważ wierzymy, że Biblia jest Słowem Bożym, musimy również wierzyć, że niektóre idee są niezgodne z Biblią i muszą zostać odrzucone jako fałszywe. Chociaż prawdą jest, że chrześcijanie nie powinni być przede wszystkim negatywnymi i krytycznymi ludźmi, powinniśmy być gotowi mówić negatywne i krytyczne rzeczy o fałszywych naukach, ponieważ złe doktryny są bardzo szkodliwe, odciągają ludzi od Boga. Bolesna rzeczywistość jest taka, że fałszywi nauczyciele są świetnymi manipulatorami i dokładnie wiedzą, co powiedzieć, aby utrzymać zaufanie swoich zwolenników. Więc czasami konieczne jest mówienie negatywnych i krytycznych rzeczy, aby skonfrontować się z nimi i ich naukami. Tak postępowali prorocy Starego Testamentu, Jezus i wszyscy apostołowie. Bardzo często.
Przede wszystkim nie powinniśmy myśleć pozytywny kontra negatywny. Zamiast tego powinniśmy myśleć prawda kontra fałsz. Biblia nie zawsze jest pozytywną księgą, ponieważ zawiera prawdę, którą musimy usłyszeć. My ludzie jesteśmy jak nieposłuszne dzieci, które potrzebują korekty od naszego Ojca Niebieskiego, który kocha nas na tyle, by powiedzieć nam prawdę. W Ewangelii Mateusza 23:27 Jezus mówi: Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy, bo jesteście podobni do grobów pobielanych, które z zewnątrz wydają się piękne, ale wewnątrz pełne są kości umarłych i wszelkiej nieczystości. Jezu, to nie jest zbyt miłe. Przynajmniej faryzeusze próbowali coś zrobić. A może słyszysz coś takiego? Drugie. Ale on jest naprawdę sławny. Napisał popularne książki, ma ogromny kościół, ma program telewizyjny i tym podobne. Musi wiedzieć, o czym mówi. Tylu ludzi nie może się mylić. Poza tym, gdyby te rzeczy, o których mówisz, były prawdą, już bym o tym wiedział lub ktoś już by coś powiedział. Chrześcijanie mówią, że wierzą w Biblię, ale zbyt często to, w co naprawdę wierzą, jest tym, co ich człowiek, lokalny pastor, kaznodzieja telewizyjny, słynny autor, mówca, mówi na temat Biblii. Co więcej, nawet jeśli lokalny pastor rzeczywiście wykonuje dobrą robotę, wiernie głosząc Słowo Boże, często jest on zastępowany przez otaczającą go kulturę. Miliony chrześcijan oglądają 10, 20, a nawet 30 godzin telewizji tygodniowo, a mimo to nie mają czasu na czytanie i studiowanie Biblii. Ale kiedy pojawia się najnowszy sławny guru z nową metodą słuchania Boga, rzucają wszystko, by poznać sekret. Jednak zaniedbują Słowo Boże, rzeczywiste Słowo od Boga. Sytuacja ta powinna być postrzegana jako całkowicie absurdalna, ale ponieważ tak wielu ludzi zachowuje się i wierzy w ten sposób, zostało to znormalizowane. W rezultacie fałszywi nauczyciele mają wolną rękę i nieograniczoną bazę klientów, aby promować swoje złe pomysły i wzbogacać się. W Ewangelii Marka 7:7 Jezus mówi do faryzeuszy, cytując Izajasza, lecz na próżno mnie czczą, ucząc nauk, które są nakazami ludzkimi. W Ewangelii Mateusza 7, 13, 14 Jezus mówi: wchodźcie przez ciasną bramę. Szeroka bowiem jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Ciasna bowiem jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Jezus ostrzega nas, abyśmy nie podążali za naukami ludzi, nawet jeśli jest to bestseller New York Times i podążali za grupą na ślepo. Psalm 118:8. Lepiej ufać Bogu, niż polegać na człowieku.
Oprócz nadmiernego zaufania do tak zwanych ekspertów, zbyt powszechne jest myślenie, że to, co dana osoba obecnie rozumie, jest wszystkim, co można zrozumieć, więc wszelkie inne nowe idee są odrzucane. To błędne przekonanie, że ludzie, którym obecnie ufasz, przekazują ci wszystkie możliwe dostępne informacje. Jest to dobrowolne zaślepienie. Jest to powszechna reakcja odruchowa, gdy ludzie po raz pierwszy słyszą o fałszywej doktrynie pośród nich. Zasadniczo jest to tak, jakby powiedzieć: wiem już wszystko, co trzeba wiedzieć, a jeśli otrzymam nowe i inne informacje, które nie odpowiadają moim obecnym przekonaniom, to te nowe informacje muszą być błędne. Odmawiam przyjrzenia się wszystkiemu, co mogłoby zagrozić moim poglądom. Jest to czasami nazywane błędem potwierdzenia. Kolejny słynny zarzut. Trzeci. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Podobne do kim jesteśmy, by osądzać? Za każdym razem, gdy fałszywy nauczyciel, kaznodzieja, prorok zostaje zdemaskowany z powodu niebiblijnych nauk, rażącego grzechu, korupcji, chciwości, proroctw, które się nie spełniają i tym podobne, często może utrzymać niekwestionowane poparcie swoich zwolenników, używając tego wersetu, Mateusza 7:1. Oczywiście wyrwanego z kontekstu. Powinniśmy jednak osądzać, badać i analizować nauki, które słyszymy. Werset ten nie mówi: nigdy nikogo nie osądzaj. Czytając cały fragment, łatwo zauważyć, że werset ten ostrzega przed niesprawiedliwym i obłudnym osądem w naszych osobistych kontaktach z innymi. Werset ten nie dotyczy oceny nauk przekazywanych przez nauczyciela. Chrześcijanie byli systematycznie programowani do ignorowania wszystkich fragmentów Pisma Świętego dotyczących odpowiedzialności przywódców, ponieważ ich przywódcy tak powiedzieli. Jak na ironię, fałszywy nauczyciel w końcu osądza swojego krytyka teologicznego, który rzekomo jest winny osądzania. W liście Pawła do Tytusa, rozdział 1, gani on fałszywych nauczycieli, mówiąc: jest bowiem wielu niekarnych, oddających się czczej gadaninie i zwodzicieli, zwłaszcza wśród obrzezanych. Im trzeba zamknąć usta, gdyż całe domy wywracają, nauczając, czego nie należy, dla brudnego zysku. Dlatego karć ich surowo, aby byli zdrowi w wierze i nie zajmowali się żydowskimi baśniami i przykazaniami ludzi odwracających się od prawdy. Twierdzą, że znają Boga, ale swymi uczynkami temu przeczą, budząc obrzydzenie, będąc nieposłusznymi i niezdolnymi do wszelkiego dobrego uczynku. 1 Koryntian 5, 11-13. Teraz jednak napisałem wam, żebyście nie przestawali z takim, który nazywając się bratem jest rozpustnikiem, chciwym, bałwochwalcą, złorzeczącym, pijakiem lub zdziercą. Z takim nawet nie jadajcie. Po co mi bowiem sądzić tych, którzy są na zewnątrz? Czy wy nie sądzicie tych, którzy są wewnątrz? Tych, którzy są na zewnątrz, osądzi Bóg. Usuńcie więc złego spośród was samych. Wow, apostole Pawle, dużo osądzasz.
Następny charakterystyczny zarzut. Czwarty. Nie miej religijnego ducha. Ten człowiek ma religijnego ducha. Zawsze cytuje wersety biblijne i mówi o teologii i doktrynie. Co za faryzeusz. Jest to mglista koncepcja, która naprawdę pomaga wzmocnić, w cudzysłowie, superduchowych, fałszywych nauczycieli. Chcesz obalić kogoś, kto promuje zdrową biblijną doktrynę? Wystarczy oskarżyć go o posiadanie ducha religijnego. Jest to o wiele łatwiejsze niż przeszukiwanie Pisma Świętego, poszukiwanie prawdy i posiadanie dobrego argumentu na obronę swoich poglądów. W końcu Bóg nie dba o naszą doktrynę, ale o nasze serce. To może wydawać się słuszne, ale to tylko kolejny slogan. Doktryna jest ważna. Doktryna to po prostu inne słowo oznaczające instrukcję lub nauczanie. I mówi nam, kim naprawdę jest Bóg i kim my naprawdę jesteśmy. Faryzeusze byli winni niewiary i przedkładania praw stworzonych przez człowieka nad Słowo Boże, ale nie byli winni zbytniego skupiania się na Biblii. Pomysł, że zbytnie skupienie się na Biblii spowoduje, że przegapimy Boga lub Ducha Świętego, jest po prostu szalone. Piąte. Doświadczenie jest lepsze niż jakakolwiek doktryna. Nie dbam o teologię. Po prostu kocham Jezusa. Jedną rzeczą jest znać Biblię, inną rzeczą jest znać jej autora. Jezus jest moją teologią. Chociaż prawdą jest, że niektórzy ludzie mają bardzo realne i emocjonalne doświadczenia z Bogiem, nie powinno to być miejsce, w którym ustanawiamy nasz system wierzeń. Słowo Boże ustanawia nasz system wierzeń. Bóg łaskawie dał nam bezpieczne parametry, w ramach których możemy Go zrozumieć w Jego Słowie. Fundament doświadczeń zawsze będzie wymagał większych i częstszych doświadczeń, które zwykle eskalują do pewnego rodzaju katastrofy emocjonalnej. Wystarczy zapytać każdego, kto opuścił kościół charyzmatyczny, zielonoświątkowy w stanie dezorientacji i nigdy do niego nie powrócił. Powiedzenie nie obchodzi mnie teologia, po prostu kocham Jezusa jest stwierdzeniem teologicznym. Jest ono po prostu bardzo słabe. To fundament z piasku. W Biblii nie ma nic o po prostu kochaniu Jezusa, tak jakby nasze emocjonalne uczucia do Niego były kluczem. Ale widzimy wiele wezwań do posiadania dobrej, zdrowej doktryny i nauczania. Teologia to słowo, które oznacza po prostu badanie Boga. Wszyscy chrześcijanie są teologami, niezależnie od tego, czy się do tego przyznają, czy nie. Solidne teologiczne zrozumienie niesamowitej Bożej łaski jest o wiele lepsze niż jakiekolwiek emocjonalne doświadczenie, ponieważ ono nigdy się nie zmienia. A propos, teologia to o wiele, wiele więcej niż kalwinista i arminianin kłócący się tam i z powrotem, jednocześnie dezorientując lub denerwując wszystkich innych. Dobra teologia pomaga nam uzyskać poprawne i głębsze zrozumienie dobrej nowiny o Jezusie Chrystusie.
Po zmartwychwstaniu Jezus spotkał dwóch swoich uczniów na drodze do Emaus i nie od razu się ujawnił. Najpierw zadał im serię pytań, aby dowiedzieć się, co wiedzą i w co wierzą na jego temat. Kiedy powiedzieli, że zasadniczo nie wiedzą, co się dzieje, mimo że odkryto pusty grób, a aniołowie powiedzieli, że zmartwychwstał, wtedy on powiedział do nich: o głupi i serca nieskorego do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Chrystus nie musiał tego wycierpieć i wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza i wszystkich proroków, wykładał im, co było o nim napisane we wszystkich pismach. Ewangelia Łukasza 24, 25-27. Pytanie. Jeśli poznanie Boga na podstawie doświadczenia jest ważniejsze niż znajomość Biblii, dlaczego Jezus miałby to robić? Jezus zmarnował cały ten czas wyjaśniając im pisma. Powinien był rozwijać głęboką i osobistą relację z nimi. Musiał mieć religijnego ducha. W Dziejach Apostolskich 2 często widzimy skupienie się na cudownym działaniu Ducha Świętego, ale zauważmy, co następuje zaraz po niesamowitym wydarzeniu Pięćdziesiątnicy. Nauczanie i głoszenie. Kazanie Piotra, które zajmuje większą część rozdziału w wersetach od 14 do 36, było potężne i przekonujące. Oto wniosek. Dzieje Apostolskie 2, 37-41. A słysząc to, przerazili się do głębi serca i zapytali Piotra i pozostałych apostołów: co mamy robić, mężowie bracia? Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał ich: ratujcie się od tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy chętnie przyjęli jego słowa, zostali ochrzczeni i przyłączyło się tego dnia około 3000 dusz. Dzieje Apostolskie 2,42. Trwali oni w nauce apostołów, w społeczności, w łamaniu chleba i w modlitwach. Zauważ, że po potężnym doświadczeniu, które zapoczątkowało Kościół, nastąpiły nauczanie i wspólnota, łamanie chleba i modlitwy. Chwila, czy to nie brzmi jak nabożeństwo kościelne? Szóste. Nie dotykaj pomazańców Bożych. Lepiej uważaj, jeśli wypowiadasz się przeciwko prorokowi, biskupowi, pastorowi, takiemu i takiemu. Kiedy fałszywi nauczyciele nie potrafią obronić swoich przekonań w jasnych naukach Biblii, używają właśnie tego fragmentu wersetu jako nagany. Jest on całkowicie wyrwany z kontekstu Starego Testamentu i odnosił się do fizycznego skrzywdzenia izraelskiego króla lub proroka. Nie ma to nic wspólnego z kwestionowaniem złego przywództwa lub fałszywych nauk. Ciekawe jest to, że przywódcy sekt często stosują jakiś rodzaj groźby, aby ustanowić i utrzymać swój autorytet. Jest to najniższa forma przywództwa.
Zupełnie inaczej było z wierzącymi Żydami z Berei, o których mowa w Dziejach Apostolskich 17:11. Ci byli szlachetniejsi od tych w Tesalonice, gdyż przyjęli Słowo Boże z całą gotowością i codziennie badali pisma, czy tak się sprawy mają. Jeśli dobrym i szlachetnym było, aby ci Berejczycy kwestionowali apostoła Pawła i porównywali jego nauki z pismem, którym w tamtym czasie był Stary Testament, możemy zrobić to samo z każdym pastorem, nauczycielem. Każdy pastor, nauczyciel, który domaga się specjalnego traktowania jako wybrany i nietykalny autorytet Boga, ewidentnie nim nie jest. Kolejna często powtarzana idea, siódma. Bóg obraża umysł, aby objawić serce. Podobne do wszystko kręci się wokół twojego serca, nie twojej głowy, lub coś w tym stylu. Czasami to antyintelektualne zdanie jest używane w kazaniu, jak gdyby było w Piśmie Świętym, ale nie jest. To tylko kolejne powiedzonko. I może być bardzo manipulacyjne i mylące. Jeśli ktoś próbuje być wnikliwy, co wiąże się z używaniem umysłu, można go odprawić tym sloganem. Bóg nie dał nam umysłu po to, by później oczekiwać, że przestaniemy go używać. Ironicznie, kiedy fałszywy nauczyciel mówi takie rzeczy, używa pewnego rodzaju myślenia, aby przekonać innych do myślenia w określony sposób. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 22:37. A Jezus mu odpowiedział: będziesz miłował Pana swego Boga całym swym sercem, całą swą duszą i całym swym umysłem. W Piśmie Świętym nie ma fałszywej dychotomii między naszym sercem a umysłem. Jeśli już, to nie naszemu sercu należy ufać, ale Słowu Bożemu. I kolejne często powtarzane zdanie. Ósme. Spójrz na wszystkie owoce na jego drzewie. Musi być błogosławiony przez Boga. Skoro tyle nowych ludzi przychodzi do tego kościoła, to po prostu wierz, że jest błogosławiony przez Boga. Owoce na drzewie nie oznaczają wielu ludzi przychodzących do kościoła. Oto jedyna rzecz, którą można powiedzieć na pewno o kościele, do którego uczęszczają tysiące ludzi. Pastor otrzymuje wysoką pensję. Serio, to wszystko, co możemy wiedzieć na pewno. O, i prawdopodobnie mają dobry zespół uwielbieniowy, zespół soft rockowy. Kiedy Jezus powiedział nam, abyśmy przyjrzeli się owocom nauczyciela, powiedział nam, abyśmy porównali nauczanie i życie nauczyciela do Jezusa. Powinno wyglądać tak samo. Każdy pastor nauczający rzeczy sprzecznych z Jezusem jest fałszywym nauczycielem, bez względu na to, ilu ma naśladowców. To często wiąże się z punktem 9. Ale on wszystko robi w imię Jezusa, więc musi być w porządku. Pomyśl o tym. Gdyby szatan chciał działać w kościele, a chce, czy zrobiłby to w swoim własnym imieniu? Czy pojawiłby się w kościele w swoim jaskrawo-czerwonym kombinezonie i się zdradził?
Czy jakiekolwiek oszustwo zapowiada się z wyprzedzeniem? Oszustwo polega na udawaniu kogoś innego. Apostoł Paweł zdemaskował fałszywych superapostołów w kościele w Koryncie i powiedział: tacy bowiem są fałszywymi apostołami, podstępnymi pracownikami, którzy przybierają postać apostołów Chrystusa. I nic dziwnego, sam bowiem szatan przybiera postać anioła światłości. Nic więc wielkiego, jeśli i jego słudzy przybierają postać sług sprawiedliwości. Koniec ich jednak będzie według ich uczynków. Drugi list do Koryntian 11, 13-15. W Ewangelii Mateusza 7, 22-23 Jezus powiedział: Wielu powie mi tego dnia: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu i w Twoim imieniu nie wypędzaliśmy demonów i w Twoim imieniu nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im oświadczę: Nigdy was nie znałem. Odstąpcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość. Należy założyć, że fałszywy nauczyciel zawsze będzie używał imienia Jezusa. Kolejne interesujące zdanie, dziesiąte. Spotykamy się z dużym oporem, więc musimy robić coś dobrze. Szatan chce nas powstrzymać, dlatego ludzie są tak krytyczni. Poza tym, po przeczytaniu kilku negatywnych rzeczy w internecie, w internecie można powiedzieć wszystko. Ten sposób myślenia jest w najlepszym razie stwierdzeniem 50/50. Może to prawda, że szatan jest przeciwny twojemu kościołowi, pastorowi, ideom, ale równie możliwe jest, że napotykasz opór, ponieważ twoje nauki są błędne i niektórzy zaniepokojeni ludzie próbują cię poprawić. Nie szatan. Pomysł, że coś nie może być prawdą, ponieważ jest w internecie, jest w najlepszym razie kolejną tezą 50/50. Można by równie dobrze powiedzieć, on właśnie przeczytał to w bestsellerze. Oni wszystko mogą powiedzieć w książce. Czy tak mało osób zdaje sobie sprawę, że nie ma reguł dotyczących tego, co można opublikować w książce? Prawda jest taka, że wiele informacji jest dostępnych tylko online. Taka jest natura świata, w którym żyjemy. Ta idea jest bardzo podobna do punktu drugiego, ponieważ to, co ludzie naprawdę mówią, brzmi: może to zostać udowodnione wieloma informacjami online, blogi, podcasty z wywiadami, z ekspertami i prawdziwymi świadkami, artykuły doktrynalne, osobiste świadectwa i tym podobne, ale nie jest to pogląd konsensusu. Nie jest wspierany przez gigantycznych wydawców książek, chrześcijańskie firmy medialne, megakościoły i tym podobne, więc odmawiam uwierzenia w to. Powinniśmy testować wszystko w oparciu o Słowo Boże, bez względu na to, co ktokolwiek mówi. Ważne jest, aby zrozumieć, że niektóre gigantyczne, w cudzysłowie chrześcijańskie firmy medialne są własnością jeszcze większych, niechrześcijańskich firm medialnych. Na przykład miliarder Rupert Murdoch jest właścicielem globalnego konglomeratu medialnego News Corporation, Fox News, The Wall Street Journal, 20th Century Fox Films itd., itd., który jest właścicielem HarperCollins, jednego z największych wydawców książek na świecie. HarperCollins jest właścicielem Zondervan i Thomas Nelson, dwóch największych wydawców książek chrześcijańskich lub inspirujących na świecie.
Te firmy są nastawione na zarabianie pieniędzy. To szaleństwo zakładać, że ktoś gdzieś dokładnie sprawdza treść każdej pojedynczej książki, którą sprzedają. Nie oznacza to, że Zondervan i Thomas Nelson nie mają żadnych dobrych książek. Nawiasem mówiąc, oznacza to po prostu, że nie ma gwarancji. Niezależnie od tego, czy znajdują się w internecie, czy w książce, wszystkie idee i nauki należy skrupulatnie porównywać ze Słowem Bożym. Kolejny częsty zarzut, który możemy usłyszeć, 11. Wkładasz Boga do pudełka. Jak tylko pomyślisz, że masz Boga w całości rozpracowanego, On zrobi coś nieoczekiwanego. To dziwny sposób na uduchowienie fałszywych nauk i przykrycie ich chmurą rzekomej tajemnicy. Prawda jest taka, że Bóg bardzo jasno wyraził w swoim słowie, że mamy trzymać się właściwej doktryny. Kropka. Chociaż prawdą jest, że nikt nie może twierdzić, że rozgryzł Boga, to nie jest tak, że Bóg zawsze zmienia swoje drogi, aby nas zdezorientować jak jakiś dziwny skrzat w niebie bawiący się z nami w gry. Bóg dał nam swojego Syna i swoje słowo, ponieważ chce być poznany. W Jana 17:3 Jezus powiedział: a to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. I ostatnia już idea, 12. Chrześcijaństwo musi dostosować się i zmieniać wraz z czasami, inaczej umrze. Ci ludzie, którzy rozsądzają, są tak staroświeccy i przestarzali, że to oni stanowią problem. Ta idea jest po prostu fałszywa. To pragmatyczne myślenie, naprawmy to sami, bo Bóg potrzebuje naszej pomocy. Pomyśl o tym, czy twoje przekonania religijne są tak płytkie i kruche, że nie są w stanie przeciwstawić się nowym trendom wpływającym na społeczeństwo? Boża prawda jest ponad nami, odrębna od nas i niezmienna. W przeciwnym razie jest to coś, co po prostu wymyślamy w trakcie. Historycznie rzecz biorąc, Kościół chrześcijański był silniejszy, gdy sprzeciwiał się ówczesnej kulturze. Wczesny Kościół powstał i rozkwitł pod czasami bardzo wrogim Imperium Rzymskim. Jednak często był osłabiany i rozcieńczany, gdy uwikłany był w władzę polityczną i społeczną. Ciągłe dążenie do tego, aby Kościół był odpowiedni, zwykle przynosi efekt przeciwny do zamierzonego, a niewierzący świat często postrzega nasze próby reklamowania Boga jako uległość i zwykłą sprzedaż. Proszę, poświęć chwilę i zastanów się dokładnie, czy nie dałeś się nabrać na którąś z tych złych idei.